Dzień dobry wszystkim, serdecznie witam w już szóstym odcinku Zagrajmy w Naruto The Broken Bond i dół, góra, dół, góra, dół, góra, moje jutsu, jedziemy. Dobra, <clears throat> ostatnio Sasuke wylądował w szpitalu po starciu z, ze swoim, jakże mi przebiłem bratem Itachim, a my natomiast zmierzyliśmy się z Kisame, czyli bezogoniastą bestią. Ja bym chciał jeszcze zobaczyć, czy przypadkiem mogę sobie coś zupgrade'ować. Oczywiście nie mogę sobie niczego zupgrade'ować ciekawego. <clears throat> Najchętniej bym chciał właśnie pozbierać na tą, na tą siłę, chyba że wiecie co? Może dodamy sobie do czakry. Hmm. Albo nie, dodamy sobie do jutsu, trochę silniejsze będziemy mieć jutsu. W takim razie tutaj, świetnie. Shikamaru nie możemy ulepszać. Aha, będziemy mieć wtedy więcej postaci w takim razie jeszcze. No dobra, pewnie dojdzie Choji i ktoś jeszcze. Może Neji? To by było coś. Dobra, ile mam jeszcze kasiory? To by się przydało wiedzieć. Nie mam kulek. Też by się przydało kupić jakieś. Jeszcze zobaczymy ekwipunek w takim razie. Inventory. I mamy sto pięćdziesiąt kasiory. Wiecie co, może uda się bez tych pigułek w sumie. Dobra, no co to? Tam widzę zwój. Zwój oznacza zadanie, jednak ja bym chciał się jeszcze udać do sklepu właśnie <clears throat> i przynajmniej kupić sobie parę ich, bo one się jednak przydają. Ramen nie. Może ramen? Ile kosztuje ramen? Ramen kosztuje pięćdziesiąt, przywraca trzysta zdrowia. Trzeba pigułki lepsze były. Tak jest. Czerwone pigułki. Akurat na trzy nas stać. Mało. W ogóle mal-, malutko pieniędzy dostajemy za te zadanie. Mam nadzieję, że to się później zmieni. Więc ewentualnie będziemy dostawać troszkę więcej ich. Co, jakie zadania mamy teraz? Nie mamy aktywnych misji. U, dziwne. Dobra, w takim razie już chyba w tym mieście załatwiliśmy wszystko. Jest tam pieniążek. Cudownie, jesteś mój. Dzień dobry, dziecinko. Dobra, wszystko piękne, co się świeci. Zejdziemy sobie tędy. O, jest Jiraiya. Dobra, czyli musimy znaleźć, iść dalej i szukać babci Tsuda, Tsunade.
あいつら、なんで俺を狙ったのかな。
<clears throat>
奴らが狙ってるのはお前というより、お前の中のものだ。
キュービの狐だよな。みんなに恐れられてる化け物だろ。
ああ、じゅうさんねんまえに木の葉の里を襲った。全滅を防ぐには赤子だったお前の中に封印するしかなかったのだ。そのせいで不幸にもお前が暁の的となった。
そんな恐ろしいもん、なんであいつらは欲しがってんだってばよ。
正直わしにもわからんが、奴らはその力を自分たちの支配下に置きたいのかもしれん。
だったらさっさと強くなんなきゃな、俺ってばよ。
Jasne, Rosen, pokazuj to nowe jutsu, a nie będziesz mi tutaj prawił morały.
よっしゃ、早く綱手とかいう人見つけてサスケ助けてもらったらさっさと修行つけてくれよ。
こいつらしいの。
Hm. Świetnie. W takim razie może od razu co pokorzystamy z Jirai.
わしに任せろ。
Jakby co, on będzie tracił zdrowie, a nie my. I cóż, tutaj chyba szliśmy, czy nie? Nie pamiętam tego miejsca. Ta, szliśmy. Z Shikamaru się jeszcze męczyliśmy. Dobra, no to w takim razie Naruto i biegniemy wyżej.
オッケー。
A, cza, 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 cza. Właśnie. Ajdź, nie to. Kurde. Dobra, teraz to wystarczy tylko <clears throat> kliknąć leciutko. I yeah. Biegniemy dalej. Tylko muszę uważać, być ostrożny. I <laughs> świetnie jest to porobione, naprawdę rewelka. E, muszę pouważać na to, gdzie są bonusy i je pozbierać, jak tylko się będzie dało. Mm, tu nic. Nie dość, że muszę się rozglądać za pułapkami, to jeszcze za minusami. E, za bonusami, nie minusami. Świetnie. Pięknie, Naruto. Nie, to, to, to te podróże są teraz jedną z najlepszych fragmentów w grze. Naprawdę genialnie je zrobili. Ja. O właśnie, o taki bonus mi chodziło. I bodajże dotarliśmy do miejsca. LOL! <laughs> Rewelacja. Pięknie. Nie ma co. Tak podróżować to mógłbym nawet i w realu. Spoko. Wyobrażacie sobie takie dojście do szkoły? Od razu chce się iść do szkoły albo na studia. Po budynkach, po wszystkim. Shit. Dobra, prawie mnie tam uszkodziło. Wspaniale. Mam, mam wrażenie, że później będzie to coraz trudniejsze. I pięknie, jesteśmy na miejscu. Pozbieram przy okazji wszystkie chyba bonusy, jakie były do zebrania. I mamy przed sobą jakąś piękną polanę. Ładnie to wygląda. Bardzo się cieszę z tego, że plenery się przynajmniej zmieniają, bo pierwsza część cierpiała właśnie na efekt chyba powtarzane, powtarzających się lokacji. Mamy więcej beczek, syndrom beczek. Hmm, jeszcze jedną tu widziałem. Wyczaiłem cię. Jesteś moja. Pięknie, kolejny pieniążek mój. Dobra, tutaj ktoś jest? Nie, roboty drogowe, nic nie można przejść. Tam jeszcze jeden pieniążek widzę. No ładnie tutaj, naprawdę ładnie. Zobaczmy sobie jeszcze tamtą stronę. I najchętniej bym sobie właśnie pozbierał wszystko, co się tylko da. Tutaj mamy na Rasengana, którego jeszcze niestety nie znamy. Hmm.
O, jest. Świetnie, kolejny. Liczę też może na jakąś walkę. Może... Tutaj coś mamy nie tak. A, zawody w ryba. Ryby. No dobra, spróbujemy może połowić.
今日 は食い つきが悪いな。ま
A! Zająłeś moje miejsce do łowienia ryb. O, właśnie, ciebie szukałem. Om nom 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 nom. Pięknie. I od razu. Aha, nie mamy tych. Ty uważasz się za lepszego ode mnie? Nie wydaje mi się. Pięknie. LOL! To było piękne po prostu. A, ledwo ci się udało, ale dobra. Pięknie. No i mnie złapał, no. Cholera jasna. Ale zaraz mu się odwdzięczymy, ja wam to mówię. Muszę tylko przestać atakować na pałę. Ała. Strasznie nie lubię tych odskoków ich. O właśnie, tak, takiego podchodzenia i uciekania równocześnie. No, <laughs> ja byłem daleko, nie fair, że mnie złapał. No i znowu głupio zaczynam walczyć. Dobra, mylą mi się przyciski po prostu, już wiem czemu. Mhm, nie fajnie. Dobra. Czas skorzystać trochę z chyba pigułki. Świetnie. No teraz to już... O Jezu, zapominam się cały czas, że mam ten pasek czakry teraz. On się odnawia po prostu w tamtej części automatycznie. I nie było takiego problemu z tą czakrą. Świetnie. Ała, ale oberwałem. No, Naruto, wstawaj. Jeszcze mu więcej. Pięknie. Teraz się uda. Dobra. Troszkę słabszą weźmiemy wersję. Ale i tak się powinno bez problemu wpakować mu dużo damage'a. Pięknie. I perfekt. Idealnie. Shadow Clone Jutsu wykonało robotę. Mhm. Pieniążki. Dodatkowa kasa, dodatkowa kasa. Za mało czasu jest na tą dodatkową kasę, zdecydowanie moim zdaniem. E, I mamy legendarny pieniążek. To jest plus pięć. Świetnie. To może coś jeszcze jest? Mm, <laughs> Okej. Okay. Jiraiya. Weź się z nim, co? Ciekawe, że będzie działać. A, zajebiście! LOL! <laughs> Nie wiedziałem, że mogę grać Jiraiją. Dobra, możesz od razu tam tryb mędrca i pokazać. O, jak on omnomi fajnie.
Chciałbym bardzo zobaczyć, jak Jiraiya łapie. Lol, to mocny jest. Jest też... Nie, to tak samo Johnny Ninja.
弱いの。
Pięknie! Czemu nie złapałeś go, Jiraiya? No, świetnie. Już widzę, że... LOL, co to było? Technika bólu? Hmm. Dobra. <laughs> Oh yeah! Jiraiya, to ja mogę grać. Nie ma co. I tak, ty powinieneś być pazerny na pieniążki najbardziej chyba. Świetnie.
よし。
Dobra. To nam nie daje za bardzo doświadczenia, a przynajmniej pozwala zebrać tyle pieniędzy, ile tylko możemy zmieścić. Świetnie. W takim razie tu już byliśmy, to jest kolejny pieniążek. Idealnie wyczyści-, wyczyściliśmy cały las z pieniędzy. Jak to dobrzy ninja robią, w, mają w zwyczaju. W takim razie teraz udam się <clears throat> chyba w, tom, w tym kierunku, w którym się powinniśmy. Tam byliśmy, to była chatka, prawda? Byliśmy tam? Tak, czyś-, czyściliśmy beczki. Wow. I to jest to miasto z serialu. Kojarzę, z anime już. Czyli jak na razie obraliśmy dobry kierunek. Uuu, chwila, tu coś jeszcze może być, tu coś jeszcze może być, tu coś jeszcze może być. Ja wiem, że tu coś jeszcze może być i oczywiście jest. Pięknie. Aż dwie beczułki. Jeszcze sprawdzimy. Uuu, Jiraiya.
まあ問題ない。
Bierz się do roboty. On jest znacznie szybszy od nas. Aha, pięknie. Jak on omnął mi ten Jiraiya. Walczy co najmniej dziwnie, ale... <laughs> Już mi się podoba.
こ の程度かの。
Pięknie. Wow! Nie, zajebisty, zajebisty, naprawdę. Pięknie. Jesteś mój. Na tym byśmy zakończyli rozmowę, panie złodzieju. Bandyto czy jakiś tam. Jeszcze żyjesz? Niemożliwe. <laughs> Haha, pięknie. Erosenin jak zwykle górą. Więcej pieniędzy, więcej pieniędzy, więcej pieniędzy. Świetnie. Całkiem niezły wynik. Dobra, zbieramy to.
任せろ。
Bo my nie dostajemy za nich doświadczenia chyba. Zobaczmy jeszcze. Dostajemy? Nie, nie dostajemy za nich doświadczenia. Oni są tylko takimi do przeszkadzania. W takim razie myślę, że wykorzystywanie Erosenina zamiast Naruto w takich momentach jest jak najbardziej wskazane.
着 いたぞ、短冊街だ。ここで新しい術のための修行を始めるとしようかの。
Wow. Nowa lokacja.
本当？いついつ今すぐやんの？
焦るな。綱手の情報収集もあるからの。今は祭りだから多分この町に来とるだろう。まず宿を決めるぞ。お前も楽しんだらいい。修行だけでなく遊ぶことも必要だぞ。ほれ、道場もあるようだ。ドラを鳴らして頼めば体術の練習もさせてもらえるの。
わしはまず綱手を探す聞き込みをする。祭りを堪能したらわ しのところ に 来い。
Nie doczytałem, o co chodziło z tym gongiem. Dobra, mamy... Osiągnęliśmy obiekt, świetnie. I mamy troszkę dodatkowych pieniędzy. Przydałoby się w takim razie zwiedzić miasto. Najpierw, oczywiście. Znajdujemy się... Fajnie, że jest nowe miasto. W pierwszej części było tylko pierwsze, jedno podstawowe. Teraz natomiast jesteśmy w <clears throat> Tazuna Town, coś takiego. Hmm. Oczywiście najpierw będziemy musieli się przejść dookoła. Tutaj wszystko sobie dokładnie pozbierać. Pięknie. Więcej mamony, więcej mamony, więcej mamony. Co tu mamy? Play Cup Game. Hmm, sprawdźmy. Jestem mistrzem gier hazardowych. A, jasne, dobra, to jest ta chowanie się. A, widzę doskonale. Jestem mistrzem w obserwowaniu tych kulek. Aha, tu jesteś. Pięknie, level drugi. Nie uciekniesz. A, tak jest. Jesteś znowu tutaj. Level trzeci. <clears throat> Tak, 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 tak. Tu znowu jesteś. <laughs> No dobra, dawaj, dawaj, dalej. Tylko na tyle cię stać? Hmm, jesteś tutaj. <laughs> Piąty level. To lata coraz szybciej. Hmm, tutaj. Jest! Jestem mistrzem! To ciekawe, co wygramy. <clears throat> O ja pierdzielę, jak to się szybko teraz porusza już. Dobra, jeszcze daję radę, jeszcze nadążam. <laughs> To już było kozackie. Level ósmy. <laughs> Jestem zajebisty w to. Normalnie mój wzrok się nie odrywa od kółeczka. <laughs> Level dziesiąty. Zobaczymy, dokąd dojdziemy. Tutaj. Uuuu! To już było trochę za szybko dla mnie. Dobra, jest. Świetnie, mam jeszcze dwa życia. <laughs> Zajebiste. <laughs> Bardzo mi się to podoba. Może pieniądze wygramy dzięki temu. No, jesteś na pierwszym. <laughs> Level trzynasty. Tutaj. Ua, za szybko było już. <laughs> Zgłupiałem. <laughs> Dobra. Lol, tu. A, trafiłem! Idealnie.
Ja pierdolę. Nie widzę, nawet tak to się poruszało już. Eee. Tu? <laughs> Dobra. Hmm, great. Ale dorobiliśmy z dziewięćdziesiąt osiem, świetnie. Kakashi dwieście dziesięć, jebany hazardzista. Rewelacja, dobra. Wychodzimy stąd na razie. Później może sobie zagramy jeszcze w to raz, albo sprawdzimy inne gry, ale to było świetne. A już to pod koniec się nie dało w to wygrać. Dobra, co tu jest? Mamy? Candy Drop. Sprawdźmy to. Eee... <clears throat> Mhm, czyli łapanie spadających cukierków będzie. No rozumiem. No, dawaj. Pięknie. Aj, nie to. Mhm, no. Na jakie to zasadzie działa? Cheaterzy. Eee, plus piętnaście, wow. Nie, to mi się akurat nie podoba. <clears throat> Hmm. Zobaczmy, co jest w takim razie jeszcze tutaj. Oj, tam nie wściekaj się, tylko ci potrąciłem lekko. Tu znowu candy. Dun, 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 dun. O, jest, świetny pieniążek. Genialnie. Dobra, tu mamy za to żarcie. Świetnie, bierzemy żarcie. Możemy kupić ramen. Wiecie co? I chyba nawet by się opłacało trochę go kupić. Właśnie to pięciu. Świetnie. To kupiliśmy to sobie troszkę zapasy zrobimy przy okazji. Dzięki temu hazardowi. Co to jest? Uuu. Nie o to mi chodziło, o to mi chodziło. Mogę z tego skorzystać? Nie mogę niestety. Czy tutaj jest w zasadzie coś jeszcze? Aha, to jest też gra. Chyba będzie, to są w zasadzie tylko w takim razie jedna gra jest. A sporo ludzi, dużo N P C. Mhm. Świetnie, sprawdźmy jeszcze, czy może tutaj na górze coś jest ciekawego. I jest! Dobrego nosa mam. Więcej pieniążków. Hmm. Dobra. Sprawdźmy jeszcze, co jest tutaj. U, tutaj są bronie. Świetnie, mamy nasze... U, co to jest? Various type of items. Wow. Strasznie drogie. Bronie. Nie, z kunai praktycznie w ogóle nie korzystamy. E, ulepszone... Ulepszyć helpo. Dobra, na pewno byśmy sobie ulepszyli, bo wiem, że to będzie dobry zakup. Tak jest. Chcę wydać dziesięć na ulepszenie. Cudownie. I... Ale ach, cena się podniosła też. Strange Pills. Nice. Dopalacze już. Świetnie. Na jedno przynajmniej nas stać jeszcze.
Tutaj mamy kolejny sklep z ramen, ale ramen mamy już na maksa. Nie będzie nam więcej potrzebny. W takim razie jeszcze sobie zobaczymy, co jest po tej stronie miasta. Nie byliśmy jeszcze tam. <laughs> Co tu jest? O, zwoje. Czakra, nie mam pieniędzy już. Mógłbym sobie co prawda pograć sobie na w ten kub, w kubek, ale nie chcę was tutaj zanudzać cały czas tym. Choć cał, przyznaję, że całkiem to fajne było, taka odskocznia, od mini, minigierka taka. Dobra, weźmiemy sobie stąd jeszcze jeden pieniążek. Uuu, tam widzę jeden. <laughs> Yeah, możemy tutaj nawet biegać. Fajnie, tak samo jak było w pierwszej części. Czyli powspinamy się trochę i tam widzę jeszcze jeden. Który jest ukryty skrzętnie przed naszym wzrokiem, ale i tak jak wyczaję. Pięknie. Muhaha, bojarzem ninja jest. O, cóż, zobaczmy, co jeszcze tu możemy zwiedzić. Duże to miejsce jest. Nawet. Mamy Jiraiya. Hmm, Jiraiya, czy mi się wydaje, czy miałeś się szukać informacji, a nie się obijasz? Oh yeah. Jeszcze tutaj jest jeden? Cudownie. Im więcej, tym lepiej. Wszystkie moje, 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 moje. Uuu, salon gier. Wchodzimy. O! Znalazłem skarbiec. <laughs> Rewelacja. No i coś takiego to ja rozumiem. Od razu czuję się jak w domu. <clears throat> Nie ma co, mia bogate miasto. Mhm, świetnie. Weźmy sobie na górę, wskoczymy? Nie, nie możemy już. Tutaj. Oh yeah. Właśnie na górę Naruto. Jeszcze wyżej można? Nie, niestety nie. Ciekawe, czy gdzieś byłaby ukryta ta dobra, e, duża złota moneta. Hmm. Możemy z nim pogadać? Z Eroseninem? Nie możemy. W takim razie tam chyba mu chodziło, że jeśli będziemy mieć dość, to żeby zabić w gong. Tak mi się wydaje, bo tam nie doczytałem do końca, co on napisał. Czy my tu mamy Shikamaru? LOL? Hmm, no cóż. Wiecie co? To w takim razie... Tam mam jedno zadanie, świetnie. I chyba właśnie go podejmiemy. W takim razie. Naruto Shikamaru. Select character to train with. Uh, Gaia? Mistrz Sensei Gaia? Nie, nie Gaia, tylko... Mhm. No dobra, mamy coś kolejną rzecz jakąś dziwną. Mamy challenge, fight, fight, challenge, combo challenge. O Jezus, nie robię tych rzeczy. No dobra, zobaczmy fight challenge. Real challenge, learn the combat, bla bla bla, bla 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 bla. No dobra, spróbujmy.
Lol, no dobra. Mam nadzieję, że coś zarobimy. Mhm, to jest jakby taki trening, gdzie możemy sobie potrenować naszą skuteczność w boju. Cudownie. Jestem bogiem, uświadom to sobie. Pięknie. Mamy określoną liczbę razy chyba go trafić. Nie, nie udało się. Ale... Aha, complete, świetnie. Uuu, zarobiliśmy, świetnie. Fight challenge, co-op attack, tfu, mucha jakaś, Jezus Maria, jakaś malutka muszka. Eee, co-op attack training, to co sobie sprawdzimy.
お前には負けねえ。
Mhm. Lol.
お前には負けねえ。
Aha, <laughs> o, jakie to jest dopiero fajne. Jeszcze możemy kliknąć L B.
了 解した。お前の動きは見切った。
Zajebiste. Mhm.
諦めたらどうだ？
Świetnie, nie, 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 to, to jest po prostu rewelka. I połączone ataki dwóch postaci.
行くぞ。
Świetnie. Tylko trzeba bardzo szybko to klikać. Ale myślę, że w walce będą takie kombosy zabójcze. U. Dobra, teraz Gaja się już będzie bronił, co?
まるでダメだな。
Świetnie. I połączony combo atak. Dziękuję. Musimy zrobić tak trzy razy i zaliczymy challenge.
これでも食らえ。
No, nie udało się? A, za szybko, za szybko to robi chyba. Znaczy za wolno. Dobra. Jeszcze, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, piąt. Dobra, muszę mu chyba wpakować wszystkie ciosy. Mhm, teraz! Idealnie. No, czemu nie było? To już powinno mi zaliczyć.
ほらよっと。
Tak jest. Dobra, mamy jeszcze trzynaście sekund. Da się to wyrobić, da się to wyrobić. Mam nadzieję, że licznik się zatrzymuje w tym miejscu.
わかった。諦めたらどうだ？
Pięknie! I idealnie wykonany. Trzeci. Ostatnie dziesięć sekund. trzy sekundy. Rekord. Pięknie, zaliczane. <laughs> Genialne. Plus sto. I tak możemy trenować. Dobra, Fight Challenge. Hmm, to mamy zamknięte. Combo Challenge. Zobaczmy jeszcze to.
お前には負けねえ。
Mhm, czyli to przytrzymać, tak? Dobra. Moment, raz, dwa. E, moment. Tak, tak. Za wolno.
ほらよっと。
Mhm, czyli to trzeba przytrzymać w takim razie. Jeszcze raz. Nie to, nie to miałeś zrobić, Naruto. Gaja, nie waż się atakować. Wcale nie jest takie proste, wiecie? Oj tak, pierwszy raz, trzeba przytrzymać po prostu. Jest, świetnie. Jeszcze. No, dawaj Naruto, ja w ciebie wierzę. Wiem, że potrafisz. Hmm. Dobra. E, tak, tak, tak. Nie, nie to. <laughs> Gaja, proszę cię, nie atakuj mnie teraz. Mistrzu Gaja, ja wiem, że ty mi ufasz. Tak jest! Dobra, to wcale nie jest takie proste do wykonania, wiecie? To trzeba w określony timing mieć na przyciskach. I zobaczmy jeszcze Combo Challenge e, Sneaky Clone. Sprawdźmy to. Wow. Coraz bardziej skomplikowane. Może nie. Ale wygląda, wygląda całkiem fajnie. Fail. Too slow. Ale jak to wbija, to pamiętam, że najfajniejsze kombosy były w Tekkenie zawsze. Pięknie. Dawaj, Gaja. Jesteś za szybki, co? Dobra. Jezu, Gaja, proszę cię. Nie to. Nie to. Nie idzie dobrze. Też nie to. Rany boskie, widzicie? No, ciężko to jest wykonać jednak. Okej, teraz wyszło. Świetnie. Mhm. Dobra. No, Naruto, ja cię proszę. Jeszcze raz. Oj ta, oj nie, ach, ty jeszcze się musi, muszę go trafić tym, żeby było zabawniej. Nie, znowu źle. Jeszcze raz. Dawaj, no, Naruto, Naruto. Oh. Dobra, fail. O, będzie trzeba jeszcze raz spróbować. Choć wiecie co, ja już może nie będę was tym zanudzał. Tutaj skończymy odcinek. A ja sobie to potrenuję i... bo to dla was nic fajnego chyba pewnie do oglądania jest. A ja sobie to potrenuję i będę mógł mieć więcej punktów na wydawanie H K, kasy i przede wszystkim punktów umiejętności. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejka!